Musimy pamiętać, że bezpieczeństwo jest dobrem wspólnym i troszczyć się o nie powinniśmy również wspólnie, zarówno instytucje, jak i mieszkańcy. Mapy zagrożeń tworzone przez nas mają właśnie na celu poprawę tego bezpieczeństwa. Będzie to narzędzie służące rzetelnemu i czytelnemu zdiagnozowaniu rodzaju i skali zagrożeń w powiecie jaworskim. Dlatego też zachęcamy wszystkich mieszkańców do pomocy w tworzeniu takich map. Najlepiej uczynić to, przekazując różnego rodzaju informacje dotyczące zagrożeń, obaw mieszkańców dzielnicowym, którzy są, stanowią swoistego rodzaju łącznika pomiędzy policją a społecznością lokalną.
Osobiście uważam, że praca dzielnicowych tutaj na terenie powiatu jaworskiego jest odpowiednia i nie buduję tej wypowiedzi w oparciu o swoje spostrzeżenia, tylko z dniem dzisiejszym zakończyłem spotkania ze wszystkimi przedstawicielami władz samorządowych. <clears throat> W ich ocenie praca dzielnicowego jest na bardzo wysokim poziomie. Jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem wcześniej. Dzielnicowy jest w mojej ocenie swoistym łącznikiem pomiędzy problemami społeczności lokalnej a instytucją policji. To od tego policjanta będę oczekiwał przekazu informacji na temat występujących albo definiowanych zagrożeń i będę się starał w taki sposób reagować, aby po pierwsze do tego nie dopuścić, a w dalszej kolejności zniwelować zdefiniowane zagrożenia.
Bardzo cieszę się z tego, że jako mieszkańcy będziemy mieli realny wpływ na, na kształtowanie bezpieczeństwa. Ta mapa zagrożeń sięga właśnie do mieszkańców. Oprócz różnych statystyk służb mundurowych jesteśmy też my, mieszkańcy, którzy będziemy zwracać uwagę na to. Jako, jako radni, jako komisja, komisje poszczególne bezpieczeństwa możemy być takim buforem między, między mieszkańcami również. I to jest chyba w tym najważniejsze, bo chodzi o mieszkańców i ważne, żeby mieszkańcy mieli to poczucie, że są bezpieczni, że, że ktoś nad nimi czuwa i że mają wpływ właśnie na to, co dzieje się wokół nich.
Nie jest to narzędzie w ocenie policji nowe. Zarządzeniem siedemset sześćdziesiąt osiem w dwa tysiące siódmym roku komendant wprowadził pojęcie mapy zagrożeń. Jednakże do tej pory budowaliśmy je w oparciu przede wszystkim o dane statystyczne, dane, które są w posiadaniu jednostek policji. Chcemy rozszerzyć i zaangażować podmioty pozapolicyjne, komórki w poszczególnych urzędach, które odpowiadają również razem z nami za bezpieczeństwo na terenie danego powiatu, o to, aby współuczestniczyli w tworzeniu mapy zagrożeń zarówno w wymiarze opisowym, jak i graficznym. Chcielibyśmy zejść do maksymalnie najniższego poziomu, jaki jest możliwy, czyli do społeczności nawet skupionych w obrębie zespołów funkcjonujących na terenie spółdzielni mieszkaniowych, komisji i tak dalej, i tak dalej.